Czy ty mnie rozumiesz?
Tak, nie miałem pojęcia, jak to działa. W takim razie, że każda organizacja działa w systemie piramidalnym. Czy ty jesteś pewna, że możesz zarabiać pieniądze w ten sposób?
Zgodnie z amerykańskim Departamentem Pracy i Organizacji Sprzedaży Bezpośredniej. Ja jestem w stanie w tym samym czasie pięciokrotnie szybciej zarobić dziesięć tysięcy złotych w marketingu sieciowym niż w mojej firmie. A na etacie w ogóle nie ma o tym mowy.
Ja też nienawidzę swojej pracy, dlatego codziennie po mojej pracy gram na loterii i skreślam liczby szesnaście, dwadzieścia dwa, osiemdziesiąt cztery może.
Może powinieneś zacząć swój własny biznes, nawet nie zastanawiając się nad tym, czy masz szansę zaistnienia?
Ale ja słyszałem ludzi, którzy wypowiadają się negatywnie o marketingu sieciowym.
Na przykład jakich?
Mój szwagier.
Czy on jest bogaty? Czy on prowadzi swój biznes? Czy ty uważasz go za wiarygodnego eksperta w tym temacie?
Nie, nie, nie.
Czy ty uważasz go za wiarygodnego eksperta w innej dziedzinie?
Niekoniecznie, ale dlaczego inni ludzie uważają, że marketing sieciowy nie działa?
Jest wiele powodów, że ludzie tak mówią. Ale najczęściej wypowiadają się ci, którzy nie mają o tym pojęcia i nigdy nic nie zrobili w M L M. Powtarzają oni plotki lub historie tych, którzy myśleli, że w marketingu sieciowym kasa sama przyjdzie, ale zapomnieli, że tam też trzeba pracować.
Czy istnieją wiarygodni eksperci, którzy działają w marketingu sieciowym?
Czy słyszałaś kiedykolwiek o Robercie Kiyosaki? Autorze jednej z najbardziej sprzedającej się książki w tematyce finansowej? Czy kiedykolwiek słyszałaś o Donaldzie Trump? Czy słyszałaś o Warren Buffett, który to jest jednym z największych dotychczasowych inwestorów odnoszących sukcesy? On jest również jednym z największych ekspertów w dziedzinie M L M.
Czy ty insynuujesz, że ci ludzie są bardziej wiarygodnymi ekspertami niż mój szwagier? No dobrze, pytanie retoryczne. A możesz przytoczyć kogoś, kogo znamy?
Oczywiście. Jestem po wielu rozmowach z Agnieszką Sztafińską. To znana liderka w branży. Myślę, że jeśli chcesz, możemy z nią również razem porozmawiać o tym. Możesz również odwiedzić jej stronę w w w kropka agnieszka sztafińska kropka p l, gdzie jest wideoblog dla ludzi z M L M i ciekawe rozmowy z innymi osobami.
Ale ja ciągle uważam, że to wygląda jak schemat piramidy.
Czy możesz przedstawić swoje argumenty?
Ale po co, skoro większość na pewno się ze mną zgodzi?
Jeśli będziesz robił to, co robi większość, będziesz też miał to samo co oni. Czy tego chcesz? Jeśli większość ma rację, to dlaczego mniejszość ma pieniądze?
No nie wiem.
Widzę, że nasza rozmowa nie ma dalszego sensu. Kończę kawę i idę do pracy.
Ale jak to? Nie chcesz mnie zrekrutować? No dobrze, odezwę się do ciebie za jakiś czas.
Nie sądzę, tak tylko mówisz. Ty jednak nic w swoim życiu chyba nie zmienisz, dlatego chyba nie będziemy mogli współpracować. Przykro mi.